Dziś będzie ostro, bo właśnie tak było na Komisji Obrony Narodowej, gdzie Marek Jakubiak, jak rasowy gladiator, rozjechał Pawła Zalewskiego z partii Hołowni i jego opowieści rodem z bajek dla naiwnych. Gdy rząd P O i Lewicy nie potrafi załatwić nic konkretnego na arenie międzynarodowej, a bezpieczeństwo Polski wisi na włosku, oni snują wizje i opowiastki, jakby to była kampania reklamowa, a nie realne zagrożenie. A Jakubiak? Konkret za konkretem, chłodna analiza i punktowanie absurdu. Bez owijania w bawełnę, bez politycznej poprawności. To było jak zderzenie dwóch światów. Z jednej strony człowiek, który rozumie, czym jest obronność, z drugiej polityk z papieru, który potrafi tylko lać wodę. I właśnie o tym jest ten materiał. O zderzeniu prawdy z propagandą, doświadczenia z pustosłowiem, troski o kraj z partyjnym teatrzykiem. Bo kiedy Polska potrzebuje silnej armii, realnych sojuszy i działań z głową, nasi euroentuzjaści wolą mówić o wartościach i liczyć na cud. Ten występ Jakubiaka to nie tylko show, to mocny głos rozsądku w czasach chaosu i politycznej mizerii. Warto to zobaczyć, żeby zrozumieć, jak oderwany od rzeczywistości potrafi być obecny obóz rządzący. To nie jest tylko sprzeczka, to przepaść między odpowiedzialnością a tanim gadaniem. Zostańcie z nami do końca, bo ten materiał mówi więcej o stanie państwa niż niejedna konferencja premiera.
Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, ja rozumiem, że samo zadowolenie jest dość wysokie po tym szczycie NATO. Brakuje mi tu tylko konkretów mi brakuje, ale chciałem zapytać, czy na tymże szczycie była stawiana sprawa pozyskania przez Ukrainę samolotów F szesnaście, a w kontekście tego, co miało oznaczyć oświadczenie pana Zełenskiego, który napisał, że dzięki, może ja zacytuję, mamy dziś pozytywną decyzję polskiego rządu w konkretnej sprawie, która pozwoli Ukrainie szybciej otrzymać myśliwce F szesnaście. Napisał Zełenski. Jestem wdzięczny premierowi Tuskowi za skuteczną realizację naszych wcześniejszych porozumień. Chciałem zapytać tutaj w kontekście NATO, czy co ma oznaczać takie zobowiązanie i czego ono dotyczy? To jest po pierwsze. I czy w ogóle zgoda była na takie sformułowania? Po drugie, czy ta umowa, którą, czy porozumienie, którą podpisał Donald Tusk, wychodząc z B B N u, wychodząc z Rady Bezpieczeństwa Narodowego, Została skonsultowana z kimkolwiek i czy NATO wie o tym, że taka umowa była podpisana z Ukrainą? Po trzecie, do pana ministra Zalewskiego chcę powiedzieć, że nie ma co się dziwić, że Orban wstał i wyszedł, bo całkiem niedawno pan Zełenski wstał i wyszedł wtedy, kiedy prezydent Rzeczpospolitej przemawiał, więc prosiłbym symetrię zachować w tej sprawie. Dziękuję. Wyjście to wyjście. Złe wychowanie to złe wychowanie.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa? Pan marszałek Bosak.
Skorzystam z mikrofonu posła Zapałowskiego, bowiem te ułatwienia elektroniczne powodują, że mój mikrofon nie chce zadziałać, gdyż system nie rozpoznaje mnie jako zarejestrowanego na to spotkanie. Ale, ale już działa. Więc tak, pytania mam następujące do panów ministrów. Po pierwsze, czy podczas tego szczytu NATO podsumowano wykonania poprzednich szczytów NATO? Dlatego, że jak wiemy, problemem sojuszu nie jest brak deklaracji, tylko brak ich wykonania. I mierzyliśmy się tym w kontekście poprzednich szczytów NATO, że kluczowe dla naszego bezpieczeństwa postanowienia szczytu w Madrycie nie były wykonane. Więc chciałem zapytać o to, czy panowie ministrowie mogą nam przedstawić zapewnienie, że po tym szczycie NATO jesteśmy już pewni, że postanowienia szczytu madryckiego zostały wykonane, czy pracujemy nad tym, mówiąc poprawnie politycznie, jako sojusz, tak? To, to jest to, co chcielibyśmy wiedzieć. Druga sprawa, o którą chciałbym zapytać, to czy któryś z panów zechciałby się odnieść do zarzutów kierowanych pod adresem obecnego rządu, czy wątpliwości o wystawianie na szwank tej lojalności sojuszniczej i bezpieczeństwa wschodniej flanki NATO przez jednostronnie składane i nieodpowiedzialne deklaracje. Na przykład takie, że państwo polskie rozpatruje włączenie się do konfliktu trwającego na Ukrainie poprzez zestrzeliwanie rakiet nad terytorium Ukrainy. Przypomnijmy, że jest to wypowiedź, która jakkolwiek nie brzmi może dla niektórych atrakcyjnie, spowodowała, iż doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego pan John Kirby zdystansował się od niej. A więc mówimy o oficjelach głównego sojusznika w ramach NATO, Amerykanów.
Którzy od tego się dystansują, tak? Dziękuję za poprawkę, rzecznik. Mam na myśli również dość niecodzienną i wspomnianą już tutaj umowę z Ukrainą, która pośród wielu kontrowersyjnych politycznie aspektów zawiera też aspekty kontrowersyjne militarnie z perspektywy sojuszniczej, a mianowicie zobowiązanie do formowania, wyposażania i finansowania wojsk państwa spoza sojuszu, a więc Ukrainy, na naszym terytorium. W mojej i nie tylko mojej, spotkałem się również z, tym, z taką oceną ze strony oficerów Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Taka deklaracja ma konsekwencje dla sojuszu. I, I chciałbym zapytać, czy ona była konsultowana w ramach sojuszu, złożenie tego typu deklaracji, bo że nie była konsultowana z nikim w Polsce, to my wiemy. Natomiast czy była konsultowana z kimkolwiek w ramach sojuszu? Chyba nie chcemy, żeby lojalność sojuszników wobec państwa polskiego została obniżona w wyniku niekonsultowanych z nikim i składanych jednostronnie deklaracji. Prosiłbym też o wyjaśnienie, czy w opinii M S Z i czy w opinii Ministerstwa Obrony Narodowej te zobowiązania podpisane przez premiera Tuska są wiążące, bo słyszę dwie wersje. Jedną od premiera, że są to wiążące postanowienia i twarde deklaracje, a nie stanowisko polityczne, a nieoficjalnie słyszę, że nie ma czym się przejmować, bo tak naprawdę to jest coś, co w ogóle nikogo prawnie do niczego nie wiąże i tak dalej. Jak jest naprawdę? Czy możemy się dowiedzieć?
Panie marszałku, bo ja, czy ja dobrze zrozumiałem, że panu chodzi o zapisy dotyczące szkolenia żołnierzy ukraińskich na terenie Polski czy na terenie Ukrainy?
Dziękuję. Nie, nie chodzi mi o zapisy związane ze szkoleniem. Państwo polskie uczestniczy w szkoleniu żołnierzy z Ukrainy od dawna. Chodzi o zapisy związane z formowaniem wojsk ukraińskich na naszym terytorium, tak zwanego Legionu Ukraińskiego, które też nie zostało przesądzone w tej umowie, ani w żadnych innych dokumentach wedle mojej wiedzy. Czym ten Legion właściwie miał być? To znaczy, czy to ma być jakiś związek taktyczny, jakiego rozmiaru, wyposażony w jakie zdolności. No już nie wspomnę o tym, że Wojsko Polskie jest niedostatecznie wyposażone i środki polskiego podatnika powinny być skierowane na uzupełnienie braków wyposażenia żołnierzy Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej, a nie na uzupełnienie czy budowanie wyposażenia i zdolności bojowych armii państwa sąsiedniego i, co by nie powiedzieć, spoza sojuszu. Dziękuję.
Pan poseł Jakubiak. F szesnaście. Panie pośle, bardzo się cieszę, że pan prezydent Zełenski docenia działania polskiego rządu na rzecz wsparcia Ukrainy w walce z Rosją, z agresją rosyjską. Bardzo się cieszę, że pan prezydent Zełenski uważa, że dzięki działaniom Polski siły zbrojne ukraińskie będą lepiej wyposażone.
I to jest mój komentarz do pana pytania. Następnie, czy porozumienie z Ukrainą, to, które podpisał pan premier Tusk oraz pan prezydent Zełenski, było skonsultowane z NATO? Otóż to jest jedno z porozumień, jedno z bardzo wielu porozumień, które zostały zainicjowane przez państwa G siedem, a następnie podpisywane przez państwa NATO, ale także państwa zachodnie, które do NATO, zachodnie, demokratyczne, o tak to ujmę, spoza, spoza NATO, które do NATO, nie, nie, spoza Europy, które do NATO nie, nie, nie należą. I to jest porozumienie w oczywisty sposób, którego główne, główne elementy są konsultowane z sojusznikami. I oczywiście, że wszystkie te elementy, które zostały zawarte w tym porozumieniu, zostały umieszczone w kontekście naszej obecności, naszego członkostwa w NATO, <clears throat> w NATO i tego, co robi NATO, aby wesprzeć, wesprzeć Ukrainę. Także mogę tutaj pana posła uspokoić, nie ma żadnego punktu sprzecznego, który by wywołał zdziwienie kogokolwiek, no może poza, poza Węgrami, ale o tym przypadku już, już mówiliśmy. Pan marszałek Bosak, czy, podsum- czy, yy, a, czy podsumowano wykonanie dotychczasowych zobowiązań szczytów z Madrytu, jak rozumiem również z Wilna? Panie marszałku, tak, ale to są, jakby nie mogę podać szczegółów, one są niejawne siłą rzeczy. Natomiast mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o zdolność do odstraszania, w tym w zakresie realizacji planów regionalnych, bo rozumiem, że o to panu chodzi, ten szczyt podjął decyzje, które idą znacznie dalej i stanowią istotny krok w realizacji tych wcześniejszych zobowiązań. Ma pan rację, wykonalność poprzednich zobowiązań z Madrytu i Wilna była, czy też zapewnienie wykonalności była głównym naszym przedmiotem czy obiektem starań przed szczytem i w tej kwestii osiągnęliśmy istotny postęp. To tyle mogę powiedzieć, panie marszałku, publicznie. Jedno z
Proszę Państwa, jestem wdzięczny premierowi Tuskowi za skuteczną realizację naszych wcześniejszych porozumień. Pytanie brzmi F szesnaście. Czego dotyczy ta umowa? Odpowiedź pana ministra, mniej więcej tak na okrągło oceniona przeze mnie, Ukraińcy są zadowoleni. No, mi to nie wystarcza, panie ministrze. Ja bym chciał wiedzieć, co to jest za zobowiązanie w przypadku F szesnaście. To jest po pierwsze. Po drugie, panie przesympatyczny panie, <laughs> panie ministrze Bartoszewski, ja rozumiem, że pańskie, że pana... Nie, nie, pan też jest sympatyczny. Ale, ale pan Bartoszewski jest przesympatyczny. Natomiast chcę, chcę, chcę państwu powiedzieć tak, że ja zrozumiałem, że wie, wiele państw związanych Paktem Północnoatlantyckim podpisało takie porozumienia z Ukrainą, a co za tym idzie, w ich stolicach również będą w konsulatach punkty poboru ukraińskich przyszłych żołnierzy. Czy tylko Polski to dotyczy? Bo prawdę mówiąc, <clears throat> jeżeli tylko Polski, to ta logika gdzieś mi się zgubiła bardzo głęboko, bo ja już widzę tych wszystkich Ukraińców siedzących najczęściej na Nowym Świecie po godzinie dwudziestej, kiedy oni po to uciekli z Ukrainy, żeby teraz pójść do ukraińskiego konsulatu i powiedzieć, my chcemy walczyć za Ukrainę. Przecież oni uciekli po to, żeby nie walczyć. I ja szukam tutaj logiki w tym wszystkim. Kto będzie łapanki na tych ludzi robił? Czy wy wmieszacie w to w Pols- Polaków, czy też nie? Bo teraz co, żandarmeria ukraińska będzie chodziła po Nowym Świecie i dokumenty sprawdzała? To mnie niepokoi. Nie, nie, nie. Możecie mówić nie, ale tak to brzmi, więc wy mnie upewnijcie, że to nie jest... Joasiu, powiedz mi, że to jest nieprawda. Powiedz mi, jak to ma być, no. No powiedz, no.
Jednostronna deklara- jednostronne deklaracje. E, aha. Otóż chcę powiedzieć, że ten zapis dotyczący zestrzeliwania rakiet budzi, znaczy spotkał się z niezrozumieniem, być może dlatego, że został, że, że jego treść została przekręcona. Polska nie zobowiązuje się w żaden sposób do zestrzeliwania, zestrzeliwania rosyjskich rakiet nad terytorium zachodniej Ukrainy. To, co jest przedmiotem zapisu, to jedynie to, że w ramach NATO ten postulat ukraiński omówi. Kropka. Biorąc pod uwagę sytuację, z którą mamy dzisiaj do czynienia, biorąc pod uwagę sytuację, czy stanowisko polskiego rządu, panie marszałku, podkreślam, biorąc pod uwagę stanowisko polskiego rządu, ta kropka jest mocna.
I to by było na tyle. Jakubiak wszedł jak burza i zostawił po sobie ciszę pełną zakłopotania po stronie rządzących. Pokazał, że można mówić odważnie, konkretnie i z troską o Polskę, bez politycznego bełkotu i okrągłych zdań bez treści. Tymczasem ministrowie i posłowie obozu Tuska dalej żyją w świecie iluzji, w którym dobre wrażenie ma zastąpić realne działania. Ale my wiemy, że bezpieczeństwo kraju to nie zabawa, to sprawa życia i śmierci.
Dlatego warto nagłaśniać takie wystąpienia i patrzeć rządzącym na ręce. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw suba, łapkę w górę i podziel się filmem dalej. Niech więcej osób zobaczy, kto mówi jak jest, a kto tylko ładnie opowiada. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tej komisji i czy widzisz jeszcze nadzieję dla polskiej obronności. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.